Cześć, witam Was serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj przykład zachowania, którego bardzo nie lubię, takiego głupiego cwaniactwa, które nie wiem z czego wynika, może z poczucia wyższości. W każdym razie posłuchajcie, jest to jeden z braci Tyburskich. Wy mi powiecie, który to jest, ja ich tak często nie oglądam, nie odróżniam, ale wiem jedno, internetowi zawdzięczają bardzo wiele. A to, co za chwilę usłyszycie o internecie z ust jednego z braci, może was zdziwić.
Wysłaliście mi materiał tego, nawet nie wiem, jak to nazwać, człowieka nie będę ubliżał, któremu prawdopodobnie zabierali kanapkę, zawsze skarżył się mamie i tacie, bo to widać ewidentnie. Teraz ma publikę i próbuje się mścić na takich jak ja, którzy pewnie mu to robili. Aczkolwiek, no nieważne, ubliża nam w kilka razy w krótkim materiale o nas, więc chłopaku, pamiętaj, że życie poza internetem też żyje, nie? Istnieje i nie zna dnia ani godziny. Ale zobaczcie, jaki jest nieobiektywny, jaki dziennikarz z niego, kurwa, to ci wszyscy w internecie, tacy kurde bezkarnie obrażający ludzie, dlatego nienawidzę tego internetu. Bo chłopak by zobaczył mnie na żywo i by srał po gaciach i by mu się trząsła cała szczęka. Także chłopaczku,
Słyszeliście go, jaki król podwóra zobaczyłby go Konopski i by mu się szczęka trzęsła. Od razu by leżał, po prostu na łopatkach by się położył, posrał pod siebie i już by nic nie zrobił. Słuchajcie, świat tak nie działa, to znaczy chwilowo <laughs> może działa, tylko że już tysiące lat temu ludzkość doszła do wniosku, że jak jest jeden większy facet, który terroryzuje całą resztę, to wystarczy zebrać się w kilka osób i ten terror szybko się kończy. Przynajmniej tak to w uproszczeniu wygląda. Powstały prawa, powstała cywilizacja, ludzie się dogadali, funkcjonują, więc owszem, no, to smutne jest, jak ktoś na przykład nagle traci zęby, ale <laughs> potem są tego konsekwencje, więc tak to nie działa. Zastanawiam się też, dlaczego Konopski miałby się przestraszyć. To jest pewnego rodzaju grożenie i to można powiedzieć, że tak to właśnie działa, tak właśnie działa zastraszanie. Myślę, że Konopski mógłby się czuć zastraszony, jak najbardziej. A jest youtuberem, jest też prezenterem. Nie wiem, czy normalni, telewizyjni dziennikarze by mu dali takie miano dziennikarza, ale myślę, że patrząc na niektórych telewizyjnych dziennikarzy i na niektóre telewizje, spokojnie Konopskiego można by tak nazwać. I zastanawiam się, jak konkretnie ten z braci Tyburskich sprawdziłby się jako taki właśnie dziennikarz, prezenter. To mnie bardzo interesuje, bo tutaj jest bardzo pewny siebie.
A i do tych mądrzejszych, co mi piszecie, że o, bo ty tam gadasz i tego by cię położył w 5 sekund. Słuchajcie, 90% z was to by mnie popchnęło, jakbym stał i już bym leżał. Ale to co z tego? Mówię, świat tak nie działa. A przy okazji to tak się zastanawiam, skoro konkretnie ten pan tak nie lubi internetu, to dlaczego w nim jest? Skoro go tak nienawidzi. Ja myślę, że bracia Tyburscy bardzo dużo zawdzięczają internetowi, troszkę też swojej charyzmie, może na pewno szczęściu, dlatego że gdyby nie internet, to by robili coś innego, tak. No. I zaznaczam, chwała im za działalność charytatywną, ale to wszystkiego nie rozwiązuje. A biorą udział w dziadostwie, jakim jest Fame, i też jeden z nich, i to nawet nie wiem, czy to nie ten sam, rozwalił na Fejmie głowę Kasjuszowi szklanką, bo rzucił w niego szklanką. Biorą udział w tym dziadostwie, a potem dziwią się, że są pod odstrzałem. Ja rozumiem, że dla pieniędzy, ale na przykład dlaczego jeden z nich rzucił Marcinem Wrzoskiem? Też nie wiem, który. Być może to nadal jest ten sam. Nawet powiem wam, że trochę mi się tak wydaje. I to nie odróżniam ich z braku szacunku, bo gdyby nie byli Tyburskimi, ja zobaczyłbym takie nagranie, powiedziałbym dokładnie tak samo. Być może prywatnie są naprawdę świetnymi ludźmi, których bardzo bym lubił. Być może tak jest. I być może są to świetne osoby, z którymi przybiłbym piątkę i powiedziałbym, jacy fajni z was goście. Ale jak widzę takie nagranie, to mnie telepie, bo wszystko zawdzięczają internetowi, a mimo to takie coś powstaje. Znaczy, no nie wszystko oczywiście, ale wiecie, karierę, pieniądze, przecież oni do Fejmu też nie poszli dlatego, bo sobie wymyślili, słuchajcie, Fame to najlepsza sportowa federacja. Nie, chodziło o kasę. A poza tym jest jeszcze jedna kwestia. Fame ich chciał, to tam poszli. Potem też jeden z nich zagrał w serialu w Canal Plus, ten Algorytm Miłości. Ja widziałem tylko fragment. No straszna lipa, no ale za to też poszła kasa, więc nie narzekaj tak na internet, bo masz z tego internetu bardzo, bardzo wiele i na pewno wygodniej ci się żyje, niż jakbyś w tym internecie nie był. Ale nie lubię takiego cwaniactwa zastraszania, bo jakbyś mnie zobaczył, to tak dalej. Poza tym wiecie, sprawność fizyczna, pochwalam, warto ćwiczyć, warto dbać o siebie jak najbardziej, warto też mieć trochę mięśni, lepiej niż nie mieć, fajnie też wyglądać, no dlaczego nie? Natomiast pamiętajcie, że siła to nie tylko siła mięśni, bo ktoś taki jak na przykład w internecie mógłbym tutaj powiedzieć, na przykład Zbigniew Stonoga, niekoniecznie wykorzystuje tą siłę swoją mądrze. Niekoniecznie tą odwagę wykorzystuje cywilną mądrze, czasem myli odwagę z głupotą. Ale jednak jest człowiekiem, który potrafi się przeciwstawić i powiedzieć pewne rzeczy i też wielu z jego oponentów mogłoby do niego podejść i spokojnie go poskładać parę sekund. To nie o to chodzi. Ale tak świat nie działa. Zresztą zwróćcie uwagę na to, że opozycjoniści czy jacyś właśnie ludzie, którzy walczą z opresyjną władzą, czy mówią o tej opresyjnej władzy, to najczęściej nie są najwięksi kulturyści na świecie, czy zawodnicy MMA, czy jakieś kafary, szafy sztalugowe. To są zwykli ludzie, jak chodzi o budowę ciała, jednak właśnie wyróżniają się taką odwagą, żeby powiedzieć o rzeczach, o których wielkie kafary często nie mówią, bo nawet się tym nie interesują, albo zwyczajnie się boją. I dlatego właśnie brzydzi mnie takie zachowanie, że o, ty tam o mnie nie mów, bo jakbyś mnie zobaczył na ulicy. Tym bardziej też wydaje mi się, że specjalnie im Konopski nie ubliżał, dlatego że znam treści Konopskiego i bywa on uszczypliwy dla ludzi, kiedy trzeba powiedzieć, że coś jest obrzydliwe, to mówi o tym, ale raczej nie ma takiego stylu, żeby komuś ubliżać. Myślę, że tutaj zostało użyte słowo, którego ten pan nie do końca użył znaczenia może dobrze, bo rozumieć to rozumie, ale na pewno dobrze nie użył tego słowa. Także chciałem to nagrać, bo takie cwaniactwo bardzo mnie denerwuje. Cześć, trzymajcie się i do następnego.